Na program zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury. Witajcie! Właśnie obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Przyjaźni. Jego idea jest oczywista. Szanujmy się, pomagajmy, bądźmy dla siebie mili. Wtedy świat z pewnością będzie lepszym miejscem. Prawdziwą przyjaźń warto pielęgnować nie od święta, a na co dzień. Dziś mam dla Was kilka ciekawych propozycji kulturalnych. Na koncert, wystawę czy spektakl koniecznie zabierzcie swoją bratnią duszę. W sobotę pierwszego sierpnia na Placu Ratuszowym w Sulechowie poruszający spektakl plenerowy Go w wykonaniu teatru Terminus a Quo. To artystyczny sprzeciw grupy wobec zjawiska powszechnej komercjalizacji życia artystycznego. Terminus a Quo zawarł tu przesłanie Teatru Ubogiego, jakiemu jest wierny od początku swojej działalności, składając tym samym hołd twórcy teorii Jerzemu Grotowskiemu. W niedzielę drugiego sierpnia w Zielonej Górze przyjacielska akcja charytatywna, czyli Chill Out Balance, aktywnie dla Florki z zespołem Downa. Pod czujnym okiem instruktorów fitness zadbamy o zdrowy kręgosłup i poćwiczymy na sprzęcie udostępnionym przez organizatorów, czyli Klub FunFit dwa. Spotykamy się o jedenastej na zielonym terenie przed Palmiarnią Zielonogórską. Restauracja Winiarnia Bachus w Zielonej Górze zaprasza na muzyczny wieczór pod tytułem Chapeau Night – Wino, kobiety i śpiew. Podczas piątkowego spotkania siódmego sierpnia czas umilą Wam Małgorzata Szapował, śpiew i Albert Beździczek, fortepian. Będzie to wieczór literacko-muzyczny, pół żartem, pół serio. Z przyjaciółmi warto się również wybrać do letniego kina na Winnicy w Górzykowie. Impreza w Winnogórze Winnicy w Ogrodzie rozpocznie się dziewiątego sierpnia wernisażem wystawy fotografii Olimpii Bambińskiej. W programie między innymi degustacje czy muzyka filmowa na żywo w wykonaniu Muza Projekt i projekcja filmu Francuski Pocałunek. Organizatorzy proszą o zabranie koców, leżaków i krzesełek. Pośmiać się i aktywnie spędzić czas z przyjaciółmi można również w cyklu Kultura Ludowa w sieci, na który zaprasza Regionalne Centrum Animacji Kultury. Na stronie lubuskie kultura kropka p l znajdziecie kursy polskich tańców narodowych. czwartego sierpnia startujemy z tańcami regionalnymi. Wspólnie trenujcie Mazura, Poloneza czy Krakowiaka, a my co tydzień będziemy Wam dostarczać kolejną porcję folklorystycznych emocji. Wiem, że prawdziwa przyjaźń temu nie sprzyja, jednak z uwagi na nasze wspólne bezpieczeństwo wciąż pamiętajmy o zachowaniu dystansu społecznego. W tych nietypowych czasach to wcale nie przeszkadza w pielęgnowaniu więzi z naszymi bratnymi duszami. I kulturą oczywiście. Do zobaczenia.